Bestie wigilijnej nocy. Bóg się rodzi, zaintonował od ołtarza ksiądz. Krystyna Łukaszek śpiewała pełną piersią. Trzymała ręce na brzuchu, szukając tam objawów życia, które miało z niej zrodzić się za cztery miesiące. Zdawało jej się, że znajdujące się w jej łonie dziecko śpiewa razem z nią, bo przecież śpiewali wszyscy. Podeszła do niej cioteczna siostra i powiedziała, że matka prosi, by natychmiast wróciła do domu, bo ojciec się upił i rozrabia. Łukaszkowie z dwunastoletnim bratkiem, bratem Krystyny Mietkiem Kalitą wyszli z kościoła. Idąc do Zrębina, minęli autobus San zaparkowany w bocznej uliczce koło kościoła. W autobusie siedziało wielu ludzi, a wśród nich Józef Adaś i Jan Sojda. Wujku, zabierzecie nas do Zrębina? Spytała Krystyna Sojdę. Nie, bo wstydu nam narobiliście. Przez was wieś wyzywa nas od złodziei. Jana Sojdę łączyło z Krystyną pokrewieństwo przez jej babkę. Sojda zwany był Jasiem Królem lub Królem Zrębina. Miał czterdzieści osiem lat, ukończone siedem klas szkoły podstawowej i był najbogatszym mieszkańcem wsi, a był nawet znachorem od zębów. Ludzie się z nim liczyli, a przede wszystkim bali, znając jego bezwzględność, mściwość i ustosunkowania nawet w powiecie. Wszystko potrafił załatwić. Był kiedyś ławnikiem w sądzie, a jego kuzyn był milicjantem. W czasie procesji Bożego Ciała zawsze prowadził pod rękę kapłana z monstrancją. Kalitowie też mieszkali w Zrębinie. Krystyna, mając osiemnaście lat, wyszła za mąż za Stanisława Łukaszka. Sojda był obrażony na Łukaszków i Kalitów od czasu wesela Krystyny. Gości obsługiwała tam między innymi siostra Sojdy, która była żoną dwudziestoczteroletniego Józefa Adasia, kierowcy P K S. Jedna z osób pomagających w kuchni powiadomiła gospodarzy, że Adasiowa wynosi mięso i wędliny. Dowiedziała się o tym cała wieś. Sojda odebrał to jako osobisty policzek. Odnowiły się stare pretensje. Dziadek zamordowanych Jan Roj w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zatrzymał Sojdę, który nie stawił się do odbycia kary więzienia za gwałt. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku kolega Sojdy, Bronisław C., zabił z karabinu syna Jana Roja. Karabin był własnością Sojdy. Sprawca zabójstwa zginął później w nierozpoznanych okolicznościach. Roj był przekonany, że to Sojda stał za zabójstwem jego syna.
W Wigilię około pół do drugiej w nocy, już po Wigilii, trzech mężczyzn zgłosiło milicjantom z posterunku M O w Połańcu, że przy drodze zrębińskiej leżą zwłoki obnażonej kobiety. Grupa operacyjno-dochodzeniowa ze Staszowa pierwszych oględzin miejsca zdarzenia dokonała w świetle elektrycznych latarek w czasie śnieżnej zawiei, która z minuty na minutę coraz bardziej zacierała ślady. San stał w rowie. W odległości około jednego metra od tyłu autobusu leżały ułożone wzdłuż rowu zwłoki kobiety, obnażone od pasa do kolan, z podwiniętymi na głowę połami kożucha. Była to Krystyna Łukaszek. Nad ranem przy wyciąganiu autobusu z rowu milicjanci odkryli pod samochodem zwłoki Stanisława Łukaszka i Mietka Kality. W czasie oględzin autobusu nie ujawniono w nim takich wad, które mogłyby doprowadzić do wypadku bez winy kierowcy. Szybko auto zostało skierowane do kasacji. Oględziny zwłok w szpitalu w Staszowie z udziałem prokuratora rejonowego były wykonane, jak się później okazało, pobieżnie i wadliwie. Przyjęto wówczas wersję wypadku drogowego i na niej skoncentrowano wszystkie działania operacyjno-dochodzeniowe. Zostało wszczęte dochodzenie w sprawie wypadku drogowego. Przesłuchiwani byli okoliczni kierowcy, w tym kierowca Sana Felix S. Miał doskonałe alibi. Sprawdzono także innego kierowcę P K S u ze Staszowa Józefa Adasia, mieszkańca Zrębina. Przesłuchiwany wyjaśnił, że cały czas nie opuszczał domu. Potwierdziły to jego matka i żona. Nikt z pytanych nic nie wiedział, nie słyszał, nie pamiętał. Prowadzący postępowanie wyczuwali tajemniczą zmowę milczenia, ale mimo to nadal nie budowali nowych wersji, tylko trzymali się wersji wypadku drogowego. Mimo że docierały już do nich sygnały, że to nie był wypadek, a zabójstwo. W kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku do nadzoru prowadzonej sprawy został skierowany inspektor Henryk Buczek z Komendy Wojewódzkiej w Tarnobrzegu. Analizując zebrane materiały, inspektor zastanawiał się, czy to możliwe, żeby autobus zabił naraz trzy osoby idące szosą. Przejrzał kożuch Krystyny. Jeden guzik wyrwany był ze skórą. Gdyby przykucnęła z potrzeby fizjologicznej, a taka była jedna z wersji wypadku drogowego, to przecież rozpięłaby kożuch, a nie wyrywała guzika razem ze skórą.
Zwrócił też uwagę na nowe buty kobiety. Miały startą zewnętrzną część obcasów, co sugerowało, że ślady te mogły powstać podczas ciągnięcia zwłok po zamarzniętej ziemi. I jak to możliwe, że wszystkie ofiary wypadku odniosły obrażenia głowy? Inspektor doszedł do wniosku, że nie był to zwykły wypadek drogowy. O swoich spostrzeżeniach zameldował przełożonym. Z dużym opóźnieniem, które przyniosło wiele negatywnych skutków, powstała inna wersja śmierci Łukaszków i Kality. Zostali zamordowani. Na ich pogrzeb w Połańcu przyszli mieszkańcy wszystkich okolicznych wsi. Najbardziej widoczny i aktywny był Jan Sojda. Na szyi miał zawieszony duży krzyż i najgłośniej modlił się za zmarłych. Czuwał nad kolejnością niesienia trumien. W dniu pogrzebu w restauracji stawiał wódkę. Płacił za to, co zamówił, a nawet za to, co wcześniej goście wypili. Zdzisława Kalita podczas pogrzebu dzieci poprzysięgła doprowadzić sprawcę ich, ich śmierci na szubienicę. Po kilku dniach powiadomiła milicję, że czternastoletni Stasio S. drugi dzień świąt wołał pod domem Józefa Adasia: „Bandyto, zabiłeś tylu ludzi!” Milicjanci przesłuchali Stanisława. Chłopak początkowo nie chciał nic mówić. Wypierał się, aż wreszcie przyznał. Widziałem Adasia za kierownicą tego sana i był z nim jeszcze facet, który przychodzi do sąsiada Adasia. Ja go nie znam. Człowiekiem tym był dwudziestopięcioletni ślusarz Henryk Witek, zamieszkały w niedalekiej Wolicy. szesnastego lutego siedemdziesiątego siódmego roku Adaś został aresztowany pod zarzutem spowodowania wypadku drogowego. W jego szafce w zajezdni autobusowej P K S u w Staszowie milicjanci znaleźli klucz do kół w kształcie litery S. Skojarzyli ten fakt z ustaleniami sekcji zwłok dotyczącymi obrażeń głowy u wszystkich trzech ofiar, które umacniały wtedy wersję wypadku drogowego. Po znalezieniu klucza zdobyli potwierdzenie zeznań młodej dziewczyny, która jechała nieco później innym autobusem, że gdy dojechali do miejsca, gdzie w rowie stał san, zobaczyła Józefa Adasia, który z kluczem do kół w ręku kręcił się przy zwłokach Krystyny Łukaszek. Jana Sojdę aresztowano za utrudnianie śledztwa. Chodził po wsi z siekierą, groził mieszkańcom, mieszkańcom i nakłaniał ich do składania fałszywych zeznań. Zwłoki ofiar wyjęto z grobu i przekazano do badań w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie, gdzie ujawniono wiele dodatkowych obrażeń. Biegli stwierdzili, że wgłębienia na czaszce Stanisława Łukaszka mogły pochodzić od klucza znalezionego w szafce Józefa Adasia.
Nastąpił punkt zwrotny w sprawie. Ofiary zostały zamordowane, ale kilka miesięcy pracy nad fałszywym tropem odbiło się na całym dochodzeniu i pozostawiło na nim piętno błędu, który w przyszłych latach był pożywką dla morderców i ich obrońców. Kierowca Sana Felix S. kłamał, gdy zgłaszał kradzież samochodu. Gdy był na mszy, przyszedł do niego brat z poleceniem od Józefa Adasia, by dał kluczyki od autobusu. Podczas pasterki Jan Sojda, Józef Adaś i dwaj zięciowie Sojdy, dwudziestoośmioletni Stanisław Kurpiński i dwudziestodziewięcioletni Jerzy Socha, siedzieli w autobusie. Coraz to dołączali do nich nowi goście, którzy wychodzili z nabożeństwa i szli się ogrzać. Sojda częstował wszystkich wódką i swojską kiełbasą. Polecił ciotecznej siostrze Krystyny, by poszła do kościoła i przekazała kuzynce, że ojciec wszczął awanturę i matka prosi, by wróciła do domu. W dziesięć minut po tym, gdy Krystyna z mężem i bratem ruszyła pieszo do Zrębina, biesiadników w autobusie niemile poruszyła wiadomość, że nagle zabrakło alkoholu. Padło hasło, żeby pojechać do sołtysa do Zrębina, który był melinarzem. Było dwadzieścia minut po północy. Sojda polecił Maciejowi W., kierowcy autosanu, jechać pustym autobusem w kierunku Zrębina za taksówką Sochy i sanem Feliksa S. kierowanym przez Adasia. W szczerym polu za piekarnią Fiat kierowany przez taksówkarza Jerzego Sochę, ojca dwójki małych dzieci, jedzie prosto na idących drogą Krystynę, Stanisława i Mietka. Małżonkowie w ostatniej chwili odskakują na bok. Fiat uderza w Miecia, który zostaje odrzucony na środek jezdni. Socha zatrzymuje samochód, tuż za nim staje San. Adaś atakuje Stanisława pochylonego nad jęczącym z bólu chłopcem. Ciężkim nasadowym kluczem do zakręcania śrub w kołach bije dotąd, aż Stanisław osuwa się na jezdnię. Wujku, nie zabijaj mi męża! Krzyczy Krystyna. Domyśla się, że jej też nie puszczą żywej. Wzywając pomocy, ucieka w pole. Ścigają Sojda, Adaś i Witek, który przyświeca dwóm pierwszym latarką. Dopadają ją. Kobieta błaga o darowanie życia dziecku żyjącemu w jej łonie. Adaś zadaje ciosy, poprawia wujek Sojda. Na jezdni ciężko ranny Miecio jęczy i wzywa na pomocy matki. Mamusiu, ratuj mnie! Socha siada za kierownicą Fiata. Teść Sojda naprowadza go, by precyzyjnie najechał na głowę chłopca.
Kilkadziesiąt osób biernie się temu przyglądało. Tylko kilka usiłowało słownie powstrzymać napastników. W drzwiach autobusu stał Kurpiński i nikogo nie wypuszczał. Zbrodniarze wrzucili ciała ofiar do Sana. Krystyna jeszcze dawała oznaki życia. Ponura, krwawa kawalkada ruszyła w dalszą drogę. Około stu dwudziestu metrów od pierwszych zabudowań Zrębina samochody zatrzymały się. Trzeba zrobić tak, żeby wyglądało, że przejechał ich samochód, a Kryśkę przed przejechaniem ktoś zgwałcił, polecił Jan Sojda. Wynieśli zwłoki obu mężczyzn oraz Krystynę, w której nadal tliło się życie. Położyli jej ciało w rowie po prawej stronie drogi, głową w kierunku Połańca. Obnażyli. Zwłoki Stanisława i Mietka przenieśli nieco dalej i też ułożyli w rowie. Adaś usiadł za kierownicą Sana. Wjechał autobusem do rowu i najechał na ciała. Następnie cofnął pojazdem do tyłu wzdłuż dna rowu. Najeżdżając tyłem auta na Krystynę, spowodował jej śmierć. Sojda poleciał ludziom, polecił ludziom przysiąść, przejść do autosanu. Maciej W. dostał polecenie, by odwieźć wszystkich na kończącą się pasterkę, żeby mieli alibi. Najpierw jednak odebrał od wszystkich przysięgę milczenia. Przyrzekali na krzyżyk i medalik, przypieczętowywali własną krwią. Sojda nakłuwał ich palce agrafką, a oni odciskali krwawe ślady na kartce papieru, przestrzegani przez odbierającego przysięgę, że zdrajcy skończą jak Łukaszkowie. Zięć przywiózł Fiatem pieniądze. Krwawa przysięga wsparta została ekwiwalentem pieniężnym i zamurowała świadkom usta. Mimo to, dopóki Sojda przebywał na wolności, bez przerwy czuwał nad zmową milczenia, groźbami, kolejnymi przysięgami i przekupstwem. Po aresztowaniu Adasia zebrał w swoim domu kilkanaście osób, które jechały z nim w autobusie. W mieszkaniu panowała tajemni- atmosfera grozy i tajnego sprzysiężenia. Ciemność rozjaśniało tylko nie, nikłe świat, światełko świecy stojącej na stole. Część ludzi siedziała pod ścianą, część klęczała. Sojda trzymał w ręku krzyż, krzyż z Chrystusem. Po raz drugi odebrał przysięgę o milczeniu. Kazał całować krzyż, wręczał medaliki i pieniądze. Gdy wyszedł, obecni radzili jeszcze przez pewien czas i uchwalili, że przed milicją nikt do niczego się nie przyzna. Bogusław S. w śledztwie zeznał, że gdy pewnego wieczoru wracał do domu, ktoś zaświecił mu lampką w oczy. Z tyłu doskoczył do niego Jan Sojda. Przyłożył mu do szyi ostrze scyzoryka. Jak wydasz, skurwysynu, to cię to będziesz czekać, czekać, powiedział i włożył mu do kieszeni dziesięć tysięcy złotych. Był jednak ktoś, kto nie poddał się magii przysięgi, nie dał się też kupić. Leszek B. konsekwentnie utrzymywał, że zabójcami byli Sojda, Adaś i Socha.
Po jakimś czasie znaleziono jego ciało w przepływającej przez wieś rzecze, rzece Czarnej. Wyjaśnienie okoliczności jego śmierci nie trwało zbyt długo i skończyło się stwierdzeniem, że utonął bez pomocy osób trzecich. Ludzie we wsi po cichu komentowali, że Leszek utonął tak jakoś dziwnie, bo bez wody w płucach. Ale Sojda nie czuł się pewnie. Znajomej, którą darzył ogromnym zaufaniem, zwierzył się, że się boi, bowiem ma przeczucie, że sprawcy będą wykryci, gdyż dziecko Krystyny zginęło przed ochrzczeniem, a za to będzie kara Boża. Jednak po aresztowaniu zachowywał kontrolę nad milczeniem świadków, usiłował także wpływać na przebieg śledztwa. Na rodzinę Kalitów wywierane były różnego rodzaju naciski, nawet ze strony bliskich krewnych, którzy przekonywali ich, żeby dali sobie spokój, bo dzieci i tak im nikt nie zwróci i aby nie szukali morderców, ale tego, kto spowodował wypadek drogowy. Świadkowie, którzy najpierw mówili, że widzieli popełnianie zbrodni, później wszystko odwoływali. Pięciu z nich pojechało do prokuratury generalnej z zażaleniem na wymuszenie zeznań przez milicjantów i prokuratorów. Jeden ze świadków zeznał, że widział całe zdarzenie, opowiedział też, jak, opowiedział też, jak składał przysięgę. Po kilku tygodniach przyszedł do prokuratury odwołać zeznania. Mam dwóch świadków, że piłem z nimi Wigilię wódkę i na pasterkę już nie dałem rady iść. No dobrze, a w takim razie skąd zna pan tyle szczegółów z przebiegu zbrodni i z drugiej przysięgi, którą Sojda odebrał? Ludzie gadali. Kto konkretnie? A jedna ze wsi. Ale jednocześnie potwierdził, że przesłuchujący go milicjant napisał w protokole tylko to, co on powiedział. Nic od siebie nie dodawał. Zapytany, dlaczego od razu nie powiedział o tych swoich dwóch świadkach, odpowiedział krótko. Ja nie mam głowy. W jednym z grypsów do swojej rodziny Sojda napisał: ten wam pomoże, co, bara, co ma barany. Chodziło o Eugeniusza Z., który był ormowcem i członkiem kolegium do spraw wykroczeń. Często przychodził do posterunku w Połańcu. Bardzo chciał poznać wszystkie szczegóły śledztwa. Za fałszywe zeznania został aresztowany. Wtedy zmienił zdanie. Opowiedział sądowi o przebiegu zbrodni. W czasie składania wyjaśnień Jan Sojda dokonał samookaleczenia, samookaleczenia, przegryzając własny palec i przysiągł na swoją krew, że Józef Adaś jest niewinny. Ale po pewnym czasie postanowił, ratując własną skórę, poświęcić szwagra. W grypsie do żony napisał, że sprawcą jest Adaś i polecił jej, żeby poszła do prokuratury i zeznała prawdę, a nie litowała się nad Jóźkiem, tak jak rzeźnik nie lituje się nad świnią, gdy ją rżnie na wędliny.
Gdy sędzia zapytał na rozprawie Sojdę, czy napisał ten gryz, ten odpowiedział: nie oświadczam się. Adaś nie przyznawał się i nie chciał zeznawać. Mówił tylko, że zjadł kolację wigilijną z żoną i poszedł spać. Żona zeznała, iż czuła, że spał obok niej. Jednak powoli, z wielkimi oporami, zaczął pękać mur milczenia. Z wielkim trudem związanym z przełamywaniem ludzkiego lęku przed długimi rękoma Sojdy, organy ścigania zdobywały coraz więcej dowodów na poparcie oskarżenia wobec Adasia, Sojdy i jego dwóch zięciów.